Dzisiaj popracujemy z tekstem. To kolejny poradnik z podstaw Photoshopa, ale bez znajomości podstaw jednak ciężko startować z bardziej zaawansowanymi rzeczami. Więc do dzieła. Cześć! Za chwilę pokażę Ci, jak dodać tekst oraz jak go formatować. Zaczniemy od absolutnych podstaw, a na koniec pokażę Ci kilka ciekawych trików. Więc koniecznie zostań ze mną do końca. Na moim kanale znajdziesz inne poradniki dotyczące pracy z tekstem oraz tworzenia ciekawych i kreatywnych efektów. Linki do nich znajdziesz oczywiście w opisie. Startujemy! Żeby dodać tekst do naszej kompozycji, najczęściej posługujemy się dedykowanym do tego narzędziem. Znajdziesz go na pasku narzędzi o tutaj. Ja, jak zawsze, proponuję skorzystać ze skrótu klawiaturowego. Jest to po prostu litera T. Jeżeli klikniesz na ikonę prawym przyciskiem myszy, zobaczysz dodatkowe możliwości. Nimi jednak zajmiemy się nieco później. Wybieramy narzędzie i klikamy gdziekolwiek na obszarze roboczym. Jak widzisz, dwie rzeczy wydarzyły się automatycznie. Po pierwsze, w panelu warstw dodała nam się nowa warstwa tekstowa. A po drugie, na ekranie pojawił się migający kursor, pozwalający nam rozpocząć pisanie. Dodajmy teraz przykładowy tekst, zaznaczmy go i przyjrzyjmy się menu narzędzia dostępnemu u góry. Większość z tych opcji powinna być już znana, bo jest ona tożsama z innymi edytorami tekstu. Popatrzmy, co mamy tutaj. Po kolei od lewej. Pierwsza ikona pozwala nam przełączać się pomiędzy pisaniem w poziomie i pisaniem w pionie. Następnie mamy rozwijane menu, w którym wybieramy rodzaj czcionki, a w następnym menu jej styl. Pogrubienie, pochylenie, wiesz, o co chodzi. Kolejny krok to wybór wielkości czcionki. Możliwości, które mamy dostępne w tej rozwijanej liście, wpływają na krawędzie dodawanego tekstu. Możemy dodać literom różne style. Dalej mamy różne sposoby wyrównania tekstu, a tuż obok okienko, w którym definiujemy jego kolor. Ok, kolejna opcja to wybór zakrzywienia, czy też zawijania tekstu i nadania mu specjalnego wyglądu. Możemy na przykład uzyskać tekst idący po łuku, czy też dodać do niego efekt rybiego oka. Trzema sliderami poniżej możesz dodatkowo zmodyfikować intensywność efektu. Najlepiej po prostu poeksperymentuj z różnymi ustawieniami i sprawdź ich rezultaty. Jeśli klikniemy w tą ikonę, otworzy nam się dodatkowe okno z opcjami formatowania tekstu i całych paragrafów. Do tego jeszcze wrócimy. Kolejne mamy ikonę anulowania i potwierdzania dodania tekstu. I na samym końcu możliwość przejścia do przestrzeni 3D i dodania tekstu właśnie w trójwymiarze. Do tego narzędzia przygotowałem oddzielny poradnik, więc tutaj nie będziemy się nim zajmować.
Ok, na tą chwilę potwierdzamy zmiany. Tak utworzony tekst możemy oczywiście dowolnie przenosić po dokumencie za pomocą narzędzia do przesuwania. Jeśli chcemy zmienić jego rozmiar, możemy na przykład użyć opcji transformacji dostępnych po użyciu skrótu klawiaturowego Ctrl-Command-T. Teraz możesz nie tylko zmienić rozmiar warstwy tekstu, ale i dodatkowo przekształcać go, rozciągając za jeden z narożników z przytrzymanym klawiszem Ctrl-Command. Jak już jesteśmy przy skalowaniu tekstu, to powiem Ci od razu jeszcze jedną rzecz. Pamiętaj, że przy warstwach tekstowych nie masz się co martwić o utratę jakości przy zmianie rozmiaru. Tekst w Photoshopie tworzony jest z wektorów, a nie jest zrasteryzowany. Co to znaczy? Ano to, że niezależnie od formatu dokumentu, na którym pracujesz, możesz dowolnie powiększać tekst do niewyobrażalnie ogromnych rozmiarów, a jego krawędzie w dalszym ciągu będą super ostre, bez żadnej pikselizacji. Zobacz, jeśli teraz powiększę znacznie nasz tekst i przybliżę Cię do jego krawędzi, zauważ, że jest ona idealnie ostra. Dokładnie odwrotnie niż zrasteryzowany dokument, który mamy w tle. On już nie wygląda tak dobrze. No dobra, przejdźmy dalej. Żeby edytować tekst po jego zatwierdzeniu, możesz albo kliknąć na niego z wybranym narzędziem do pisania, ale możesz również kliknąć dwa razy w miniaturę w panelu warstw. Nic prostszego. Ok. Zajmijmy się teraz dodatkowym menu narzędzia tekst, które widziałeś wcześniej. Żeby do niego wejść, możemy m.in. udać się do menu Window, Okno i wybieramy Character. Jeżeli używasz polskiej wersji programu, czego ja osobiście nie zalecam, poszukaj opcji Typografia. Bardzo szybko omówię, co tu mamy. Pierwsze okno to wybór rodzaju czcionki. Z rozwijanego menu wybieramy interesującą nas czcionkę. Z prawej strony widzisz przykładowy miniaturowy tekst. Jeżeli nie chcesz za każdym razem przeglądać całej listy w poszukiwaniu odpowiedniego kroju, a zaufaj mi, ilość dostępnych czcionek będzie Ci się powiększać z tygodnia na tydzień, ulubione rodzaje oznacz gwiazdką. Teraz, gdy aktywujesz tą opcję, ograniczysz wybór tylko do swoich ulubionych formatów. Ok, tuż obok znajdziemy menu z dostępnymi dodatkowymi wariantami danej czcionki. Pogrubienie, pochylenie, standardowe historie. Dalej po kolei. Tutaj wybieramy rozmiar czcionki. Tutaj wielkość odstępu między wierszami. A w tym polu nigdy nic nie zmieniam. Zostawiamy na Optical. Kolejna opcja to zmiana odstępu między literami. Możemy więc rozszerzać tekst lub sprawiać, by litery były bardziej zbite. Następne dwie opcje to procentowe rozciągnięcie lub zmniejszenie tak wysokości, jak i szerokości liter. Popatrz, jak to działa.
Świetnie. W następnej opcji możesz użyć na przykład, by zmienić wysokość fragmentu tekstu względem jego reszty. Pozwól, że szybko pokażę Ci, o co tu chodzi. Jeżeli zaznaczymy na przykład te kilka liter, możemy wpisując tutaj konkretną wartość, przesunąć tę literę w górę. Jeżeli wpiszemy wartość z minusem na początku, litery zostaną oczywiście obniżone. Okno z kolorem służy oczywiście do zmiany koloru tekstu. Wybieramy interesującą nas barwę z palety lub za pomocą automatycznie aktywującej się pipety pobieramy dowolny kolor ze zdjęcia. To super fajna opcja. Rzecz jasna, możesz zmieniać kolor całego tekstu lub jego dowolnego elementu. Wszystko, co musisz zrobić, to po prostu zaznaczyć interesujący Cię fragment. To, co mamy na samym dole, to kolejne standardowe opcje formatowania, a więc pogrubienie, pochylenie, zmiana wszystkich liter na wielkie, przekreślenie czy podkreślenie. Nic nadzwyczajnego. Ostatnie rozwijane menu, jakie widzisz, to wybór rodzaju wygładzenia krawędzi. Jeżeli sądzisz, że krawędź Twojej czcionki jest zbyt twarda lub zbyt miękka, zmienisz to właśnie tutaj. Zanim zamkniemy to okno, pokażę Ci jeden fajny trik. Zamiast wpisywać ręcznie poszczególne wartości, najedź myszką na konkretną ikonę i z wciśniętym lewym przyciskiem myszy przesuwaj w lewo i w prawo, by szybko zmienić parametry. Bardzo użyteczny sposób. Ok, dla całych bloków tekstu mamy dostępne jeszcze jedno podmenu. Chodzi o paragraf. Wchodzimy w zakładkę okno i wybieramy, no oczywiście paragraf. Nie będę opisywał tutaj wszystkich opcji, bo zakładam, że znasz je doskonale. Na przykład z Worda. Wyrównanie do lewej, do prawej, wyśrodkowanie i tak dalej. Same standardy. No dobra, popatrzmy teraz na dodatkowe opcje kryjące się pod narzędzie do pisania. A na koniec pokażę Ci jeszcze kilka ciekawych trików. Klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonę i patrzymy, co mamy w dodatkowym menu. Druga opcja to dokładnie to samo narzędzie. Jedyna różnica jest taka, że tym razem będziemy pisać w pionie. Ok, trzecia i czwarta pozycja to tworzenie zaznaczenia za pomocą tekstu. Już pokazuję Ci, jak to działa i jak to wykorzystać. Wybierzmy może wariant horyzontalny. Ten drugi to dokładnie to samo, z tym że w formie pionowej. Dodajemy napis. Jak widzisz, utworzyliśmy automatycznie zaznaczenie. Co możemy z nim zrobić? Możemy oczywiście przekształcić go na maskę. Zaznaczamy warstwę z tłem i klikamy w tą ikonę. Teraz możemy odznaczyć ikonę połączenia maski z warstwą i za pomocą narzędzia do przesuwania umieścić maskę w dowolnym miejscu.
Istnieje oczywiście inny sposób na osiągnięcie tego efektu, ale ponieważ to poradnik o narzędziu tekstowym, teraz wiesz, jak zrobić to właśnie za jego pomocą. No i świetnie. To teraz kolejna sztuczka. Jeżeli po prostu klikniesz gdzieś na obszarze roboczym i zaczniesz pisać, twój tekst nie będzie miał żadnych granic. To znaczy będzie się ciągnął jako jedna linia, dopóki nie wciśniesz klawisza Enter, przechodząc tym samym do drugiego wiersza. Jeżeli chciałbyś ograniczyć obszar, po którym możesz pisać do konkretnej wielkości, po wybraniu narzędzia tekstu, nie klikaj raz, tylko kliknij i przeciągnij, tworząc zaznaczenie. Zanim puścisz przycisk, możesz z dodatkowo wciśniętą spacją przesunąć obszar w inne miejsce. To taka gratisowa porada w poradzie. Gdy teraz zaczniesz pisać, tekst będzie ograniczony tylko i wyłącznie do utworzonego obszaru. I jak już jesteśmy przy paragrafach, to pokażę Ci od razu drugą sztuczkę. Jeżeli podczas pracy nad tekstem w paragrafie chciałbyś przenieść go w inne miejsce, zamiast potwierdzać zmiany, przełączać się na narzędzie do przesuwania, przenosić tekst i ponownie wracać do edycji, w trybie paragrafu po prostu najedź nad tekst, wciśnij i przytrzymaj klawisz Ctrl Command. Teraz przesuń pole tekstowe w nowe miejsce, puść klawisz i po prostu pisz dalej. Super fajne. Ok, kolejna wskazówka. Jeżeli chcesz zmienić kształt tekstu, to znaczy wypaczyć go w jakiś sposób, czy też dodać do niego na przykład perspektywę, najlepiej zmień tekst w obiekt inteligentny. Poradnik dotyczący obiektów inteligentnych znajdziesz również na moim kanale. Link czeka oczywiście w opisie. W panelu warstw klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z tekstem i wybieramy Konwertuj na obiekt inteligentny. Teraz możesz swój tekst dowolnie zmniejszać, powiększać, zniekształcać i rozciągać bez obaw o utratę jego jakości. Przejdźmy w tryb przekształcania za pomocą komendy Ctrl-Command-T i dokonajmy kilku zmian tutaj. Może zmieńmy nieco perspektywę i porozciągajmy tekst w różne strony. Pięknie. Oczywiście, mając tekst zamknięty w obiekcie inteligentnym, dalej możemy go edytować. By to zrobić, po prostu kliknij w miniaturę dwa razy i w nowym oknie pokaże Ci się Twój tekst gotowy do edycji. Dokonajmy kilku zmian. Kliknijmy Ctrl-Command-S, by zapisać i po prostu zamknijmy to okno. Jak widzisz, zmiany zostały od razu przeniesione do obiektu inteligentnego. Kolejny trik, który może okazać się przydatny, to zmiana odstępu pomiędzy konkretnymi znakami. Kliknijmy pomiędzy te dwie litery. Teraz z przytrzymanym klawiszem Alt Option mogę, używając strzałek w lewo i w prawo, zmniejszać i powiększać odstępy pomiędzy tylko tymi dwoma znakami. Ciekawe, co?
No i ostatnia super fajna sztuczka, którą Ci pokażę, to pisanie wzdłuż wyznaczonej ścieżki. Tutaj dla przykładu posłużymy się piórem. Poradnik dotyczący pracy z piórem również czeka na Ciebie na moim kanale. Link oczywiście w opisie. Wybieramy pióro i tworzymy dowolną ścieżkę. O, może taką. Przełączamy się na narzędzie tekstowe. I teraz zobacz. Gdy przybliżę kursor do ścieżki, pojawi się przy nim dodatkowa, falowana linia. Klikamy. Tekst będzie podążał idealnie po utworzonej ścieżce. Niezłe, co? A co jeszcze ciekawsze, gdy teraz ponownie przełączę się na pióro i będę moją ścieżkę edytował, tekst będzie zmieniał się na żywo, podążając za moimi ruchami. Super! Stworzyłem kolejny poradnik pokazujący, jak dodawać i edytować tekst podążający zarówno za ścieżkami stworzonymi piórem, ale i jak wpisać tekst w koło lub opisać go na nim. Oczywiście nie ograniczymy się tam tylko do okręgów. Link do tego poradnika zostawiam Ci w opisie pod tym filmem. Powiem szczerze, że gdy zacząłem tworzyć ten poradnik, myślałem, że będzie to super krótki epizod. A tymczasem okazało się, że do omówienia jest dość sporo rzeczy. A i tak nie wyczerpaliśmy tematu. Jeśli chodzi o ten tutorial, to by było na tyle. Jak zawsze gorąco zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału po więcej materiałów tego typu. Do następnego. Pozdrawiam. Cześć.